Witam Was. Przywitał Was okonek, jeden z wielu. Kilka okonków złowiłem. To jest taki dół za takim warkoczem i przyszło stado okonków, które przełowiłem. No i jest spokój w tej chwili, na dozbrojkę oczywiście, riperek z dozbrojką. Stosuję, jak wiecie, cały czas. No ale przełowiłem te okonki i postanowiłem podzielić się z Wami takimi uwagami, które wynikają z mojej praktyki, a również są one po prostu wskazane, żeby przekazać tym, którzy zaczynają wędkowanie spinningiem i żeby wiedzieli, że łowienie ryb to nie jest tylko wyciąganie ich z wody i radocha z powodu holu, tylko to jest żywe stworzenie, które wymaga szacunku. Ryba dostarcza wędkarzowi emocji, które wymagają jakiegoś zadośćuczynienia tej właśnie rybie. Obojętnie jakiej, nawet malutkiej rybie w postaci okonka, to trzeba go uszanować. I w związku z tym chciałem Wam przekazać kilka uwag dotyczących, to będzie w ogóle taki film, taka publikacja, ja zatytułuję to Dekalog wędkarskiej spinningowej etyki. Zacząć należałoby od kotwic, kotwic i haczyków. Otóż wobler przeważnie jest uzbrojony w dwie kotwice. Te dwie kotwice są nie zawsze nie tylko potrzebne, ale wskazane, bo dwie kotwice w przypadku łowienia kleni, jazi, okonków również, które atakują z tyłu pstrągów, są przesadą. Dwie kotwice są zupełnie niepotrzebne. W małym woblerku 3,5, 4 cm, 4,5 cm, takich małych woblerkach, nawet większych, ale w tych woblerkach właśnie takich krótkich, plus minus 4 cm, dwie kotwice są po prostu przesadą. Ta druga kotwica brzuszna jest zupełnie niepotrzebna dla łowności takiej przynęty i dla etyki łowienia, ponieważ z dwóch kotwic bardzo ciężko jest wypiąć rybę, która połknie taką przynętę, jakiś większy kleń czy większy okoń, jak połknie w całości taką przynętę, to jest bardzo trudno wyczepić.
takiego złowionego osobnika z dwóch kotwic, a tym bardziej, gdy mają zadziory. Zadziory, które po prostu są też niepotrzebne. To jest archaiczny dodatek służący po prostu w dawnych epokach, a obecnie w krajach cywilizowanych i w krajach, gdzie łowi się na wyższej kulturze niż w Polsce, takich jak Kanada na przykład, nie stosuje się haczyków z zadziorami. Wystarczy rybę przytrzymać na napiętej żyłce, holowaną rybę, i ta ryba nie spadnie z haczyka bezzadziorowego. Ale wracając do tego dekalogu, czyli pierwszym punktem są kotwice i haczyki. Więc tu zalecam Wam stosować pojedyncze haczyki we wszystkich po prostu przynętach poza woblerami, a w woblerach, jeżeli już jest konieczność używania tej kotwicy, też można założyć na kółko łącznikowe pojedynczy haczyk. Można wymienić kotwicę na haczyk, ale jeżeli koniecznie już chcecie mieć kotwicę, to należałoby w tej kotwicy wyłamać lub spiłować zadziory. Po prostu zlikwidować zadziory, które ma kotwica. Te zadziory są, jeszcze raz powtórzę, tu wiatr wieje, nie wiem, czy mnie będzie słychać. Te zadziory są zupełnie niepotrzebne. I teraz następną sprawą, jako drugim punktem tego dekalogu, jest wypinanie ryby. Wypinanie ryby zalecam poćwiczyć. Może to się Wam wydaje śmieszne, ale warto by było kupić mrożonego karpia czy pstrąga tęczowego, takiego schłodzonego, który ma głowę oczywiście, bo sprzedają ryby z głowami, odciąć tą głowę, wziąć ten łeb sobie do ręki i poćwiczyć odpinanie ryby odpowiednim przyrządem. To musi być odczepiacz, takie kleszczyki, najlepiej pen, ale mogą być kleszczyki, ale muszą mieć długą rękojeść, długie rączki, żeby można było zagłębić po prostu szczęki takich kleszczyków w pysku ryby. Żeby maksymalnie dostać się do trzonka haczyka czy kotwicy i takim wywinięciem go w przeciwną stronę wyczepić delikatnie rybkę, nie nadszarpując jej tkanek, nie robiąc ran szarpanych, tylko powinny pozostać rany kute i wówczas ta rybka przeżyje, gdy ją wypuścimy. No nie wszystkie rybki musimy wypuszczać, takie większe możemy wziąć oczywiście. Nikt nie zabroni nikomu wędkować i zabierać rybki. Ale te rybki muszą być zabierane, no po prostu też zabijane przed zabraniem, nie zabierane żywcem do jakiejś po prostu reklamówki, tylko powinny być zabite i wzięte w takiej ilości, jakie po prostu są dozwolone. A nawet gdy są dozwolone większe, to można wziąć mniej rybek. Teraz kolejnym punktem, trzecim punktem tego dekalogu etyki spinningowania, etyki wędkowania spinningiem, trzecim punktem uważam, że powinna być sprawa przyponu.
Przypon, tak? Przypon, który jest mocniejszy od żyłki. Generalnie stosuje się wolframowe przypony lub przypony z odpowiednich kompozytów, odpowiednich plecionek metalowych. No była na rynku taka plecionka, którą ja używam, firmy Technipache, ale już tej plecionki nie ma. To jest plecionka grafitowo-węglowo-metalowa, bardzo mocna i bardzo taka praktyczna. Ale jej nie ma, ja ją mam w zapasie, ale wy stosujecie przeważnie przypony wolframowe, więc zalecam stosowanie przyponów w każdym przypadku. Nie tylko w wodach szczupakowych, gdzie można się spodziewać ataku szczupaka na przynętę, ale również w takich ciekach pstrągowych, ponieważ złowiony pstrąg, ja już o tym mówiłem, często młynkuje. On po prostu owija, często jak ma luz, jest zapięty, a ma luz, jest wędka elastyczna, jaką muszkarze na przykład stosują, to owija tą żyłkę wokół swojego ciała. Szarpiąc się, żyłka pozostawia takie ślady, takie sznyty. Ale pomijając to, bo w przypadku przyponu również pozostawi przypon takie sznyty, takie ślady, nacięcia takie na łuskach ryby, na jej bokach i grzbiecie, brzuchu również, dookoła po prostu jej korpusu ciała. Ale przy tym młynkowaniu często, jeżeli nie mamy przyponu, to przy takiej walce pstrąga zostaje ta żyłka, jeżeli jest sama żyłka bez przyponu, zostaje przecięta i taki pstrąg odpływa w pysku lub gdzieś w innym miejscu ma zahaczoną przynętę, ale przeważnie w pysku i odpływa. I potem cierpi. Z taką przynętą pływa, pływa, no różnie się to kończy. Przeważnie taka ryba zdycha. Jeżeli to jest w pysku gdzieś tam zaaplikowane, to ten pstrąg nie może żerować i cierpi, umiera później, czy zdycha, jak to można powiedzieć o zwierzęciu, śmiercią głodową, tak? W męczarniach, bo to mu infekuje i tak dalej. W czwartym punkcie tego dekalogu można omówić sprawę żyłki. Otóż wędkarze, tacy, którzy są gdzieś tam po prostu popularni, szczególnie w internecie, zalecają, wbrew po prostu pewnym zasadom etyki, żyłkę bardzo cienką, tak? Do stosowania do połowu pewnych ryb, takich jak klenie, pstrągi na przykład, czy tam okonki. To jest absolutna bzdura i nie stosujcie takich porad nigdy w praktyce. Po prostu żyłka zawsze powinna mieć w miarę optymalną wytrzymałość i nie może być na przykład 0,18 na pstrąga czy okonka, tylko powinna być co najmniej 0,22 i owszem, wówczas przynęta lekka bliżej leci, ale wobler można spuścić z nurtem, spławić, nie trzeba nim daleko machać, biczować tak tym woblerem, tylko wystarczy, że on jest pływający, puścić go na ciek i on sobie spłynie. A w jeziorze można też również rzucić, ale te rzuty nie muszą być dalekie na okonka przy brzegu gdzieś, i wcale te parę metrów was nie zbawi, a będzie większa szansa, że uwolnicie zaczep i większa ryba, gdy wam weźmie, to ją wyholujecie.
A nie taka cieniutka żyłeczka, która się plącze, robią się często węzły, wy tego nie kontrolujecie podczas łowienia. Na takim węźle, nawet odplątanym, struktura żyłki jest osłabiona i przy jakimś tam braniu ryby, jej holu później, albo przy zaczepie po prostu ciągniecie i pęka w tym miejscu. Także żyłki nie stosujcie przesadnie cienkiej. Nie szpanujcie żyłką, tylko stosujcie żyłki grubsze, takie, które Wam pozwolą na wiele manewrów i będą właśnie w ramach tej etyki wędkarskiej takie no odpowiednie. Następną sprawą, punktem piątym tego dekalogu, można w nim ująć łączniki wszelkie, a szczególnie agrafki, bo kółka łącznikowe, no wiadomo, są mocne, szczególnie te przeginane i tutaj nawet malutkie kółeczko o średnicy tak 3-4 mm jest w stanie wytrzymać obciążenia bardzo duże. Ale agrafki są bardzo różne, bardzo różne, szczególnie te druciaki. One są różnie robione, to są seryjne, masowe produkcje i tutaj można naprawdę trafić na buble i trzeba uważać. Ja Wam zalecam stosować kółka łącznikowe. Owszem, wówczas jest trudniej pewne rzeczy wymienić, połączyć pewne części zestawu, bo kółko łącznikowe wymaga rozgięcia, a agrafka jest łatwiejsza w montażu, ale Wam zalecam kółka łącznikowe. A z agrafkami to naprawdę bądźcie ostrożni. Dobierajcie tak łączniki, żeby cały zestaw był mocny i nie ulegał deformacjom, albo puszczał, zrywał się, albo po prostu był niewytrzymały na różnego rodzaju naciągi, obciążenia i tak dalej. Także to jest punkt piąty tego dekalogu. Wszelkiego rodzaju łączniki starajcie się bardzo, bardzo starannie dobierać, żeby wasz zestaw był mocny. W punkcie szóstym tego dekalogu można by ująć sprawę wymiany żyłki nad wodą. Jeżeli na przykład macie, też tego nie stosujcie, nie nawijajcie żyłki maksymalnie do rantu szpuli. Jeżeli łowicie na kołowrotek ze stałą szpulą, a te są najbardziej popularne. Nie nawijajcie, nie stosujcie tych zaleceń, które Wam polecają, bo te zalecenia służą rynkowi, żeby było jak najwięcej brody, żeby Wam się jak najczęściej robiła broda, splątania przy wyrzutach i wtedy rynek ma zbyt, bo idziecie po nową żyłkę, tak? Ale tutaj zalecam Wam pewien dystans od rantu, 2 nawet milimetry może być do rantu nawoju żyłki i jeżeli ta żyłka mimo wszystko ulegnie splątaniu na skutek po prostu jej skręcenia albo na skutek złego nawoju, jeżeli źle nawiniecie żyłkę nieodpowiednio, to też, ale uwierzcie mi, że kołowrotki generalnie prawie wszystkie ze stałą szpulą skręcają żyłkę, także tutaj jest nieuniknione węzłowanie jej czy splątania. Ale nie nawijajcie do pełnej szpuli, bo jak mówię, są brody, które później wymieniacie nad wodą i dlatego w tym punkcie szóstym chciałbym Wam powiedzieć, żebyście Żyłkę, którą usuniecie, odetniecie jako brodę, nie zostawiali na brzegu wśród zielska, czy gdzieś tutaj, gdzie chodzą na przykład ptaki, czy inne zwierzęta, ponieważ szczególnie dla ptaków żyłka jest zabójczo groźna. Ptaki, takie jak kaczki, czy nawet łabędzie, no wszelkiego rodzaju ptactwo, ale te większe właśnie ptaki, które cały czas się kręcą po brzegu, gdy się wplątają w taką zbrodowaną żyłkę, to się gdzieś tam jeszcze ona dodatkowo zaczepi i one są zniewolone, one wpadają w sidła i często albo mają później poranione nogi, że te nogi im infekują również i nie mogą chodzić, nie mogą żyć normalnie, a nawet tracą życie, jak się wplątają w to, jak w pajęczynę i po prostu giną. Także uważajcie i nie zostawiajcie, zawsze miejcie z sobą jakiś woreczek czy cokolwiek i tą żyłkę zbrodowaną, te węzły wszystkie, które odetniecie na brzegu, zabierzcie z sobą. Kolejno w punkcie siódmym chciałbym Wam powiedzieć, że szczególnie wiosną, gdy idziecie ze spinningiem, wypuszczeni po zimowej takiej martwicy, to napotykacie często na tarliska. Jesteście nawet zwabiani w takie miejsca, gdzie ryby się trą, szczupaki i inne na przykład ryby. Jest od połowy marca już coraz cieplej i te tarliska są miejscami szczególnej troski. I tutaj, jeżeli dowiecie się, że ryby się trą, później jest połowa kwietnia, jazie, klenie, no widać to wszystko często, jeżeli te ryby gdzieś tam u Was są. Gdzie są te tarliska, to nie jest takie niezauważalne. Słoneczny, piękny dzień, kiedy jest ciepło, woda jest odpowiednio nagrzana, to wszystko jest wyraźnie widoczne. Nawet się można zbliżyć do takiego tarliska blisko, bo ryby są zajęte prokreacją i one nie są takie płoche. Dlatego ulegają wtedy różnego rodzaju wrogom. Ale tutaj omijajcie te tarliska i oddalajcie się od tych ryb, żeby te ryby miały możliwość spokojnego odbycia prokreacji, czyli tarła. Żeby nie miały tych zakłóceń, bo na przykład takie klenie czy jazie, jeżeli spłoszycie, to one już nie wrócą na to tarlisko. One będą szukały innego rozwiązania. Jeżeli raz to wam się zdarzy, no to tam, ale jeżeli tak ewidentnie je spłoszycie, to naprawdę te ryby opuszczają tarlisko i wtedy no mają problem. A chcemy łowić rybki, chcemy, żeby ich było coraz więcej, więc szanujmy ich momenty rozrodcze, żeby one odbywały tą prokreację, to tarło w sposób przynajmniej przez nas niezakłócany. No i teraz tak, ósmy punkt dekalogu, ja go tak nazwałem, tą publikację, więc w ósmym punkcie Powiem Wam o takiej rzeczy, żebyście nie niszczyli niepotrzebnie roślin. Owszem, chodzenie brzegiem z wędką, ze spinningiem wymaga często przedzierania się przez różnego rodzaju zarośla, chaszcze. I tutaj no, jest nieuniknione, że musimy sobie nieraz torować drogę, a lubimy przebywać w miejscach takich, które no, są mało odwiedzane. Tam też mogą być i ryby, bo na przykład pstrągi, jeżeli ktoś stale chodzi w te same miejsca, to one są przełowione czy inne ryby. A my szukamy miejsc, w których jeszcze coś może pływać, bo w Polsce wiadomo jak jest. I tu się przedzieramy przez różnego rodzaju chaszcze, ale starajmy się w ramach właśnie możliwości nie niszczyć niepotrzebnie roślin, łamać krzaków, bo tam mogą być gniazda ptaszków, wiosną szczególnie. Także uważajmy, żeby nie przesadzać z niszczeniem roślin, nie palić ognisk też w okolicach właśnie, jeżeli chcemy odpocząć, coś zjeść, bo nieraz mamy takie przyzwyczajenia, to starajmy się robić to wszystko tak, żeby to miało sens i nie uszkadzało naszych pięknych krajobrazów, po których po prostu lubimy chodzić i w których się dobrze czujemy. No a w punkcie dziewiątym, skoro mowa jest o szacunku do natury, do otoczenia ryb, czyli do tego środowiska, które jest wokół środowiska wodnego, to też nie śmiećmy. Jeżeli mamy jakieś słodycze z sobą, bo lubimy często nosić, ja sam osobiście lubię cukierki nad wodą, czy jakieś snickersy wziąć z sobą, trochę czekolady, jeżeli nie jest upał, żeby mi się nie roztopiła, lubię wziąć i zamiast śniadania to sobie zjem na przykład taką całą tabliczkę czekolady. Ale tutaj nie wyrzucam tych papierków. Ja zawsze zabieram, mam woreczek z sobą specjalny na śmieci w odpowiedniej kieszonce i tam upycham wszystkie papierki od cukierków czy innych słodyczy, które po prostu są już zjedzone. Także nie śmiećmy nad wodą i zwracajmy na to uwagę też innym. Jeżeli widzimy, że ktoś pije piwo, czy wiadomo, że wtedy się narażamy, bo ktoś może być podpity, może podskakiwać, może nam coś tam burczeć, ale warto jakoś tak się zachować, żeby ten ktoś wiedział, a przynajmniej żeby liczył się z tym, że my, zachowując się etycznie i tak elegancko, że on jest po prostu takim jakby intruzem w tym całym klimacie tego porządku. Także można, trzeba tylko być po prostu odpowiednio dyplomatyczny i takiego kogoś można bez szczególnej presji, bez szczególnego nacisku czy ganienia, można kogoś takiego nauczyć tak kultury, żeby on to zrozumiał. Ale to wymaga pewnej inteligencji. Więc radzę Wam włączać wszelkie zmysły, żeby nasze środowisko, w którym po prostu lubimy przybywać i które kochamy, było jak najbardziej czyste. No i na koniec punkt 10 dekalogu spinningowej etyki. Powiem Wam o wypuszczaniu ryby, czyli jak tą rybę wypuszczać. Więc jeżeli ją już mamy na brzegu, wylądowaliśmy, podebraliśmy i wylądowaliśmy, mamy ją w rękach, to trzeba ją jak najkrócej trzymać poza wodą.
Jeżeli ją bierzemy do ręki, to warto jeszcze wtedy przed wzięciem ją tak drugą ręką, bo w jednej mamy wędkę, drugą żeśmy wzięli rybę, jedna jest ręka mokra, ale drugą warto namoczyć, żeby ryba była wzięta do rąk mokrych. I trzymajmy tą rybę w miarę krótko, miejmy zawsze na wierzchu, ja mam tu zawsze przypięty taki odczepiacz, czyli takie kleszczyki. One są owszem z krótkim trzonkiem, to są takie zwykłe kleszczyki, ale one wystarczają mi, mam na tyle już wprawę w wyczepianiu ryb, że ja nie muszę nosić jakichś szczególnych przyrządów, takich z długimi jakimiś tam trzonkami. Ale one są zawsze przywieszone tutaj. W tej chwili nie są przywieszone, bo schowałem, bo one mi tutaj dyndają niepotrzebnie i ja nie zawsze je stosuję też. Nieraz najczęściej to ja po prostu wyczepiam rybę bez tego, bo mam haczyki bezzadziorowe i nie ma problemu takiego, jak inni mają. Pokazują niektórzy z pasją wędkarstwo, częstują się rybami, ale męczą te ryby na łódce, taki jest kanał, gdzie pokazują, jak wypinają te ryby, szukają przede wszystkim tego wyczepiacza, tych kleszczyków, później tam jakieś dyskusje. To się robi szybko, krótko, bo ryba przeżywa stres i później po jej wypuszczeniu ona bardzo długo dochodzi do siebie. Więc skróćmy jej cierpienia, tą satysfakcję z jej złowienia. Wystarczy ten moment, fotka i potrzymać ją, ja wiem, no góra te paręnaście sekund do pół minuty, a nie mierzyć, ważyć, jak niektórzy to robią. Po co to wszystko? To wszystko nieistotne. Każdy widzi, że żeście złapali rybę w stosunku do dłoni, jak ją trzymacie. Że jest duża, że jest mała. Jak jest duża, to widać, że jest duża. Pocieszyć się ją i wypuścić ją. Ale jak kręcicie filmiki, bo mało kto z Was kręci filmiki, to właśnie nie pokazujcie przedłużania trzymania ryb poza wodą. Wypuszczajcie ryby i te, które są poza jakimś tam limitem i rozsądkiem, to wypuszczajcie, a możecie sobie też zjeść rybkę, nikt wam nie broni. Po to one w sumie są. Także powodzenia wam życzę, przestrzegania takich zasad. Oglądnijcie sobie to jeszcze raz, jeżeli wam nie wszystko jest zrozumiałe. Komentarzy nie mogę zostawić, ponieważ są komentarze dla mnie szczególnie agresywne. Piszą do mnie ludzie, którzy mnie zaczepiają i to nie są ludzie, którym można udostępnić komentarze, bo mają wtedy satysfakcję i piszą takie bzdury, że ja po prostu nie mam ochoty ani tego czytać, ani mieć zaśmieconych tych przestrzeni pod filmem. Takimi właśnie paskudnymi wstawkami. Także idę dalej, bo jest jeszcze dzień w toku i idę łowić. Przypomniałem sobie, żeby nie tylko moralizować wam i was po prostu jakby, nie wiem, pouczać, czy niektórzy mogą się czuć obrażeni, bo są wędkarzami, prawda, no i tak dalej, ale ja im po prostu przypominam. A szczególnie ta publikacja dotyczy tych, którzy zaczynają, żeby wiedzieli, bo w internecie nie ma, albo jest bardzo mało takich publikacji, szczególnie w filmach, które z chęcią oglądacie na temat etyki łowienia. Ale żeby nie było tylko samego moralizowania, jakiegoś pouczania, to wam powiem taką rzecz, taką poradę wam udzielę dotyczącą ochrony przelotki szczytowej.
Na wędce oczywiście spinningowej. Tutaj, jeżeli stosujecie przypon, to jest taka sytuacja, że przypon jest przeważnie zakończony z przodu od tej górnej części krętlikiem. Krętlikiem lub jakimś innym łącznikiem, ale przeważnie jest to krętlik. I ściągając za każdym razem, ściągając przynętę, wyciągając z wody przed rzutem, po wyciągnięciu z wody przed rzutem, ściągając przynętę maksymalnie do góry, zahaczacie tym krętlikiem o przelotkę szczytową, a dokładniej o jej środek, o tą wkładkę, którą ma. To jest nieraz wkładka jakaś tytanowa lub z innego kompozytu, ale to jest wkładka, która jest po prostu no, narażona na pewnego rodzaju poluzowania. Ona może Wam się albo ukruszyć z czasem, albo może się po prostu wyłamać, lub inna sytuacja może się wydarzyć, to żeby temu zapobiec, nie będę tu się za długo rozgadywał, przed tym krętlikiem na żyłce warto jest założyć gumowy stoper. Stopery są o różnej średnicy, dobrać sobie stoper minimalnie szerszy od średnicy tego oczka szczytowej przelotce, tak żeby się przy dociąganiu tego przyponu, tego krętlika do przelotki, no nieraz nie zauważycie, skręcacie, chcecie wyrzucić, łup, krętlik dostał się do środka, do przelotki szczytowej i później macie problem z wyrzuceniem. Szarpiecie kijem, machacie, żeby to poluzować, żeby to wyskoczyło. Nie zawsze Wam się chce sięgnąć ręką i wyjąć. I to za każdym razem po prostu niszczy tą przelotkę. Dlatego ten stoper gumowy nie wejdzie Wam w ten otwór i będziecie mieli większy komfort łowienia. Zabezpieczycie do tego przelotkę szczytową przed uszkodzeniami. No, myślę, że mnie rozumiecie i idę dalej. Tym razem no już nie będę włączał aparatu, bo oddam się łowieniu. Jak coś złowię, może, ale musi być większa rybka jakaś, a nie liczę na to specjalnie. Ale jeżeli złowię jeszcze jakiegoś okonka, bo na nie się głównie nastawiłem dzisiaj, to Wam oczywiście pokażę z wypuszczeniem. No, obiecałem Wam pokazać, jak się coś większego trafi. Oto jest ten okonek. I Wam pokażę, bo mówiłem o ćwiczeniu wyczepiania na głowach martwych ryb. Owszem, wtedy jest łatwiej, bo ryba się nie szarpie, ryba złowiona się szarpie, broni, ale zobaczcie, złowiłem okonka, on ma cały pyszczek, bo złowiłem na dozbrojkę, bezzadziorowy haczyk i on nie ma nadszarpniętych warg, nie ma rozerwanych warg, jest cały, zdrowy i mogę go po prostu teraz tu ładnie wypuścić. Proszę bardzo, pokażę Wam, jak go wypuszczam.
No, odpłynął okonek, większy od tamtego, dlatego Wam pokazałem, ale miał cały pyszczek, nierozerwany, może dalej żerować, może sobie dalej żyć, nie będzie cierpiał z powodu naszych tam wybryków, które nie zawsze powinniśmy takie rzeczy robić, że przy samym holu już w ogóle okoń ma bardzo kruchy pyszczek, przy samym holu już się mu nadszarpuje po prostu wargi, jeżeli złowi się za wargę i się ciągnie większego okonka, no to mu się w nurcie szczególnie, on stawia opór, nadszarpuje mu się ten pyszczek, a jeszcze przy wypinaniu, no to jest tragedia. Także tutaj Wam to, co powiedziałem, to jeżeli poćwiczycie na sucho, że tak powiem, na martwych głowach ryb, no owszem, one się, jeszcze raz powtórzę, nie szarpią, ale już będziecie mieli pewną wprawę, jak włożyć przyrząd, jak wyczepić, jak się zachować, jak złowicie rybkę. No na razie.